Dzisiejsza konferencja poruszyła bardzo wiele ważnych tematów dla nas, dla farmaceutów. To są tematy związane z reklamą aptek, z reklamą leków, z obrotem pozaaptecznym, z usieciowieniem w Polsce. To są bardzo ważne tematy. Konferencja była bardzo dobrze merytorycznie przygotowana. Jednocześnie konferencja wskazała sposoby naprawienia, wyjścia z tych sytuacji opresyjnych, czyli sposoby rozwiązania problemu, co dla posłów, dla opinii publicznej jest bardzo, bardzo ważne. Jest to bardzo dobrze uargumentowana merytoryka. Również przekazała dzisiaj konferencja ofertę, jaką farmaceuci, apteki mają do pacjentów w aptekach i to jest wartość najważniejsza. To była konferencja, która nie mówiła tylko o co chcemy, ale były to również rozwiązania konkretnych sytuacji będących zagrożeniem dla zdrowia pacjenta, dla całego systemu ochrony zdrowia. Władze zauważyły ten problem. Już pan minister Radziwiłł na naszym zjeździe w Jachrance zasygnalizował te problemy i zasygnalizował też rozwiązanie tych problemów. Rozmawiając z panem ministrem Łandą, odnosimy wrażenie, że jest bardzo dobrze zorientowany i widzimy bardzo dużą wolę zmiany, eliminowania tej patologii. Potencjał farmaceutów nie jest wykorzystany już od bardzo wielu lat. My o tym bardzo często i długo mówimy. Natomiast jest teraz szansa, żeby ten potencjał wykorzystać. Jest koncepcja opieki farmaceutycznej, do której musimy przekonać przede wszystkim lekarzy, bo jest to pomoc, my służymy pomocą dla lekarzy, nie jesteśmy w żadnym sensie konkurencją, nie będziemy diagnozować ani wykonywać badań. No i też musimy do tego przekonać opinię publiczną, żebyśmy dobrze byli postrzegani, że musimy przedstawić misję naszego zawodu. Płatną opiekę farmaceutyczną musimy bardzo dobrze umotywować i przedstawić, po to, żeby nie budziła ona negatywnych emocji u lekarzy, pielęgniarek i w ogóle w systemie ochrony zdrowia. Bardzo potrzebna, my już od ponad 20 lat wnosimy o to, żeby ta ustawa o zawodzie powstała i to jest czas, że ona musi powstać. To jest ostatni czas. Mamy sygnały od farmaceutów, bardzo dużo sygnałów od farmaceutów sieciowych, gdzie oni nie mogą wykonywać zawodu zgodnie z etyką zawodu i zgodnie ze standardami wykonywania zawodu, jakie wynieśli w pracy i z uczelni.